Hej, cześć, siema, z tej strony Asymetryczny, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, no i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować coś, co Mojang e, wrzuciło już tak jakby do pierwszych testów, a mianowicie e, jeden osiemnaście eksperymentalny snapshot. Um, widziałem właśnie, że tam wrzucili to tam u innych też youtuberów już. Um, może niektórzy z was jeszcze u nikogo nie widzieli, więc pokażę wam teraz szybko. E, także mam nadzieję, że wam się spodoba. To jest taki króciutki przegląd, a wiadomo, oczywiście tutaj zwykły świat, a generowanie struktur tak. No i zobaczymy po prostu sobie, jak wygląda aktualny generator na tym nowym, a, na tym nowiutkim jakby, wiecie, generatorze świata, bo tu głównie chodzi o to, że to jest jeden siedemnaście, tylko że z osiemnaście. Ach, dobra, kawusia, kurde. I można robić materiał na YouTube. Hmm. Ogólnie to właśnie zmienił się generator ym, ogólnie świata, między innymi właśnie górzystych e, przestrzeni. A są również rzeczy z jeden siedemnaście i w sensie to, co miało ogólnie być. No wiadomo, przez to, że był trochę problem z generatorem, strasznie dużo bugów było i tego typu rzeczy, to teraz nie pamiętam, ale chyba oficjalnej wersji możemy spodziewać się późną jesienią, końcem zimy. I teraz uwaga, zlaguję potężnie, na pewno bardzo. Ja mam ile? czternaście chunków będzie chyba git, nie no, dwanaście tam. E, Biome Blend zbyt duży. To dam tak, ja tak jak sobie zawsze ustawiam. Ok, back to game. Ok, straszne lagi. No ale właśnie, tak jak powiedziałem, to jest eksperymentalny generator, więc tutaj będzie bardzo lakowało, lagowało, jest lakowało. Żeby było trochę jaśniej. I co? I zobaczmy. Pierwsze co, to już można stwierdzić, że tutaj te polany się wygenerowały trochę inaczej niż zwykle. Zobaczymy, jak będzie z resztą. No tutaj całkiem taki typowy. Chociaż tutaj ten Birch Forest już widać, że właśnie tu ma jakieś takie snop-, stopniowe porastanie e, ziemi, kwiatki, coś ten. Najmniejsza mesa na świecie. <laughs> Ej, strasznie małe, no. Taki malutki biom, no to to są właśnie te bugi, o których mówiłem. A teraz wam nie przybliżę, ale chwila, mogę sobie wziąć teleskop. Albo, czekaj, jak to się nazywa? O kurde, bo ja teraz nie wiem. A muzyka z Minecraft strasznie głośno.
Ej, bo ja nie wiem, gdzie jest... O, Spyglass, właśnie. E, tam jest, co tam jest? Wejście do cave'a. Okej. No to zobaczmy, bo to jest główny w sumie... Albo jednak nie wejście do cave'a. Wygląda trochę jak wejście do cave'a, ale tak jakby chciało móc być, a nie mogło. Okej. No takie ciekawe, jakby nie patrzeć. Um, ja sobie dam może jednak potkę widzenia w ciemności. Mm, of Night Vision. I dam sobie gamę, mode, a Spectator. Tak jest. No i jak widzimy, tutaj już cave'y wyglądają inaczej. E, są bardziej takie jakby, no takie realistyczne mi się wydaje, mimo wszystko. Ściszę tą muzykę, bo troszeczkę jakby jednak denerwuje, przynajmniej mnie. Mm, Okej. Cave'y już widać, że są inne. Tutaj na przykład patrzcie, macie taką ściankę jakby dosłownie takie wcięcie śmieszne. A Lush cave'y, które będą w sumie jedną z głównych atrakcji aktualnie. Nowe diamenty, ej, ładne są, kurde, pierwszy raz gram powyżej jeden siedemnaście, w sensie jeden siedemnaście, jeden osiemnaście. E, I muszę przyznać, że naprawdę robi to wrażenie. I to ogromne. O, tutaj kolejne diamenty jakieś odsłonięte, ale właśnie, jak widzicie tutaj, a wodniste te, wszystko pięknie, tutaj ametyst. Fajnie by jakby można było coś ciekawego robić z tym ametystem więcej niż tylko chyba ten spyglass i mm, no. Te takie mocniejsze um, szkło, które nie pozwala nawet zombiakom się palić, czy tam szkieletom. Tutaj góry wydaje mi się takie całkiem zwyczajne, jak na Minecraft. Tutaj widzicie takie jakieś dziwne wcięcia, płaski ten, płaski klif. Mm. No dobra, ale może teleportnijmy się gdzieś dalej. Mm. Slash locate biome. I dajmy na to mountains, żeby nie było, nie? Okej, nie ma czegoś takiego. Eee, Snowy Mountains to może... No nie wiem. Eee, Giant Spruce Taiga. Tam na pewno będzie coś ciekawego. Cyk, teleportnijmy się tutaj. I zobaczmy. Okej, no jest wioseczka, jest coś ten. A ciekawy format oceanu tutaj, muszę przyznać. Yy, bo tutaj właśnie takie dziwne wcięcie od razu. Mm. Nie wiem, te cave'y dalej są takim w sumie głównym, główną atrakcją tutaj.
I dziwny oczywiście jakiś e, kanion, taki śmieszny, ciekawy nawet. Ale dobra, no to Taiga Hills strasznie małe. W ogóle te biomy takie jakieś małe się wydają być. Eee, czy my jesteśmy gdzieś blisko spawnu? No jasne, że tak, jesteśmy prawie że na spawnie. O, tutaj jakieś góry znowu. I to są te same. Okej, zawiodłem się. E, no to ja bym może wyszukał jakąś dżunglę. Bo czemu nie? Może tam będzie coś ciekawego? Kurde, włosy mi na oczy lecą. Znowu Mesa tu jest i od razu jest też Dark Forest. Um, I małe góry. Co, co tu się w ogóle dzieje? Strasznie mała dżungla. To jest dziwne. Bardzo. Mesa też maleńka. Tutaj potem e, zwykły forest. O, ale mnie zlagowało, kurde. Ale zwykły las, tutaj znowu Birch e, Forest i e, ten Roofed Forest. No tak nieciekawie, jeżeli chodzi o właśnie... Aha, no i tu jeszcze zwykłe góry, nie? I tutaj maluteńka, maluteńkie bagna. Tu zresztą kolejne, które są na samej wodzie. A to strasznie dużo bugów. Jak ktoś chciałby sobie... O, czekajcie, tu jest jedna z tych rzeczy, która właśnie jest teraz przepiękna w, w tej wersji. Nawet ich więcej. E, a teraz do końca mówiłem. Um, jeżeli ktoś chciałby sobie samemu tak pograć, może wam się wygeneruje jakiś ciekawszy biom, w sensie jakiś ciekawszy świat, to dam wam link do strony. Ej, ale ładna woda. Głębia tego koloru jest fascynująca. Mm, jeżeli ktoś chciałby sobie samemu pobrać tę, tą wersję, to dam wam link do strony właśnie z tą e, od Mojangu. E, no i tam jest też instrukcja, jak to pobrać. Ewentualnie jak będziecie wiedzieli, to mi napiszcie w komentarzu. Ja to, jak to jutro wrzucam, czy dzisiaj, e, to postaram się od razu przeczytać e, komentarze wszelkie. No i patrzcie, tutaj też jesteśmy już poniżej klatki zerowej, um, co jest też mega fajną rzeczą. Aczkolwiek nie było do tej pory żadnych ciekawych takich dużych cave'ów, co jest no troszkę przykre, chociaż ten jest taki nawet, nawet, nawet. Tylko kurde, dalej się strasznie dużo tutaj laguje rzeczy. O, no i tutaj macie podwodny cave, nie? A tu jest normalny. No, no i tak się one przeplatają. Mm, mimo że jesteśmy chyba pod oceanem w tej chwili. Um, dokładnie tak. I tutaj też macie właśnie update gór, że ta polana, ona nie jest taka płaska coś ten, tylko ona na bieżąco pnie się w górę i bardzo ładnie ma taki właśnie biom blend, ale nie taki, że tekstury biomu czy coś, tylko po prostu mm, ładnie się jakby nie wcina tak głupio jeden biom w drugi, tylko one tak na siebie nachodzą w jakiś taki ładny sposób. Mm.
To jest jak najbardziej na plus, na plus, taki duży plus e, w tej wersji. Nie wiem, może tu będą jakieś ciekawe jaskinie. O, ta jest na przykład. Patrzcie, jeziorko, co nie? Pośród e, po prostu jakiegoś biomu. A tu bierzecie sobie, spływacie. Miksturka oddychania pod wodą, no dobra, może nie tutaj, ale tak do końca, ale jakbyście się przekopali dosłownie dwie kratki niżej, co w sumie było do przewidzenia, że tak będzie, to macie od razu wejście do jakiegoś niższego cave'a. Mm, tutaj jest jakiś lush cave kolejny, który zresztą jest przepiękny. Jezu, one są tak śliczne. Nie mogę się doczekać, jak wyjdzie ta wersja tak już. Chociaż, szczerze, jeżeli chcecie, to napiszcie mi w komentarzu, ja się zapytam o to. A czy nie chcielibyście takiej może jakiejś miniserii, gdzie sobie gramy tutaj właśnie na tym tym, na tej wersji i zwiedzamy ten świat? Taki zwykły survival, idziemy po smoka, to wszystko. Mm, jakbyście chcieli... O, w ogóle patrzcie, jakie rzeki są ogromne teraz. Zapomniałem właśnie o tym wspomnieć. Rzeki nie są już takimi płytkimi, kurde, studzienkami, tylko one idą, robią się głębokie. Tu macie na przykład całe takie jeziorko związane z rzeką, no to jest po prostu cudowne. A tu macie jakieś ciekawe wejście do cave'a, chociaż tutaj się chunki zrąbały. Tak? F trzy plus G. Jezu, nie F dwa, tylko F trzy. A nie, dobra. Myślałem, że to po prostu chunki się jakoś tak dziwnie wygenerowały, że po prostu nagle wycięło chunk albo coś takiego, ale to jednak nie tutaj. Mm. Tam macie kolejne właśnie takie ciekawe zejścia do tych cave'ów, co jest naprawdę, naprawdę spoko. Tu widziałem jeszcze takie dziwne zejście. O właśnie. I czemu to jest znowu ocean? <laughs> W sensie, to jest jakby cave oceaniczny, nie? I one są takie no dziwne, bo to jest takie wejście do cave'a, a tu masz wodę i wodę i wodę. Aczkolwiek naprawdę cave'y w tej wersji są przecudowne. Kończy mi się potka na widzenie w ciemności. Um, o, tu jest znowu jeszcze jakiś ciekawy cave'ik. Ej, ładnie one wyglądają tak po ciemku totalnie. A pamiętacie te cave'y, co ja miałem, kiedy robiłem um, serię z modami na jeden szesnaście? Bardzo to przypominają moim zdaniem. I te lush cave'y są prześliczne. Ja wiem, że się powtarzam, jeżeli o to chodzi, ale one są po prostu przepiękne. Nie mogę się doczekać. I w sumie dają mi troszeczkę taki vibe Terrarii, tak szczerze. Ale to nic złego, bo Terraria i Minecraft się lubią. Nie są jako tako konkurentami. Także Ty, ale naprawdę piękne. O, tutaj nawet jakiś jakiś kanion się normalny udało znaleźć. No naprawdę polecam, polecam tą wersję gry. Polecam sobie wejść, zobaczyć. Okej, i tu mamy coś po prostu monstrualnie przepięknego. A mianowicie obszerne lush cave'y. One są naprawdę śliczne moim zdaniem. Macie tutaj właśnie, widzicie, jakieś takie zejścia, coś ten. I już wiem, gdzie będziemy robili jakąś bazę, jak zrobimy taką serię. Oczywiście to zależy od tego, czy wy będziecie chcieli, nie? A powoli też moja seria z RLCrafta wydaje mi się, że dobiega końca, potem coś tam jeszcze pobudujemy ewentualnie. Nie wiem, dam save'a, cokolwiek. Ale to, co tu się znajduje, to jest po prostu przepiękne. Jakiś redstone. W ogóle byłem sceptycznie nastawiony co do e, nowych wyglądów rud, ale naprawdę overall są śliczne też. Pasują do klimatu tutaj aktualnie tych całych cave'ów. No rzecz popatrzcie, jakie to jest piękne. Że to jest przecudowne. O, pierwszy tutaj um, no Dripstone. Um, tu jakieś właśnie te nacieki. Jak najbardziej na propsie. Ja po prostu brak mi słów czasami, jak patrzę na to gdzieś tam na YouTubie coś ten, a teraz samemu mam okazję to sobie zbadać. Naprawdę jest to przepiękne. O, kolejny ametyst. Ciekawe, czy dałoby się jakąś taką efektywną farmę zrobić. No, bo to by miało w sumie sens po prostu dla bloku, żeby ładnie wyglądał. Tu jakieś ładne filary, kurde. Naprawdę to jest cudowne. Um, dobra, może włączmy teraz sobie jeszcze uh, gamę mode Creative i zobaczmy, czy jest tutaj coś ciekawego, takiego nowiutkiego. Of Slow Falling to już znamy. O, Glowberry, co one robiły? Bo szczerze nie pamiętam, co one dawały. E, no ale okej. Tutaj coś nowego? Chyba nie, z tego co pamiętam. Ale tak, jest na pewno Flowering Azalea i zwykła Azalea. E, Flowering Azalea Leaves i Azalea Leaves. One będą mega ładne moim zdaniem, ponieważ no popatrzcie, one są takie pełne. W porównaniu zwykły, ze zwykłymi, no przyznajcie, że są epickie. Wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Mają dużo ciekawszy, taki cieplejszy zielony kolor, co na pewno jest na plus dla nich. A Moss i Moss Block też na pewno będzie można wykorzystać do jakiegoś łatwiejszego zalesiania, ładniejszego, łatwiejszego zalesiania a, mapy, którą jakoś tam budujecie, czy coś takiego. No, wydaje mi się, że jest to świetne. Co tu jeszcze jest? Uh, glowing uh, leash, lichen. Nie wiem, co to jest lichen, ale wiem, że się świeci.
Um, no i oczywiście deep slate'owe bloki. Deep slate też jest piękny moim zdaniem. Naprawdę to jest coś cudownego. Dobra, nie będę tutaj pił tej potki, bo ona mi tylko popsuje efekt. Ale patrzcie, no. Przyznajcie, że to wygląda epicko. No, nie ma w ogóle opcji, że to nie jest epickie po całości. A nie, czekaj, to już jest Blackstone. Blackstone. Cobbled Deep Slate. No, nie wiem, to jest po prostu przepiękne moim zdaniem. A dam jeszcze tutaj ten polished osobno, żeby był. Cudowny moim zdaniem. Ale te świecące liany takie morskie, one jak je weźmiecie chyba z... Mm, jak to się nazywa? Nożycami z Silk Touchem, to wtedy one się zbierają z wodą i można je w, w netherze chyba postawić, z tego co kojarzę. Będą również ametysty, tutaj um, świeczki, także to jest spoko. No i te, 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 te całe tutaj właśnie o, nacieki. Cyk, one spadają i potem zadają damage. Świeczki możecie ustawić od czterech do trzech tak samo, Jezu, od, od jednej do czterech tak samo jak Sipikle. Potem musicie je wziąć, rozświetlić, w sensie tym um, zapalniczką. Wydaje mi się, że też robią świetny efekt. Chociaż ten pomarańczowy taki tutaj taki dziwny mi się wydaje. Świecący item frame. A nie daje on jako tako światła, ale można w nim ustawiać rzeczy, natomiast ametyst daje światło, co jest też ciekawe. No i tutaj możecie sobie dać właśnie takie rzeczy i one się wydają być podświetlone, co jest super moim zdaniem. Um, ten teleskop. Teleskop chyba już pokazywałem, jak działa nawet chwilę przed, wcześniej, ale można przybliżyć. Moim zdaniem powinna być jeszcze opcja um, scrollem dostosowywania sobie tego zooma. No ale to są takie rzeczy, wiecie, takie takie na potem, nie? Eee, bundle. Nie rozumiem do końca, jak on działa. Okej. Wydawało mi się, że można tutaj wstawić dużo różnych rzeczy. A nie wiem, dlaczego ta siekiera zajęła cały slot. Ogólnie. Ale okej. Okay. A czy ja mogę włożyć bundle w bundle? To mnie ciekawi. Mogę? I guess. Ej, patrzcie, można, ale to zabiera tyle samo slotów. Ej, co jest?
Okej, to jest dziwne, że można tak zrobić. No ale jak widzicie, bardzo fajnie się sprawują moim zdaniem. Z jedzenia już wszystko i tutaj jeszcze tylko właśnie ten śnieg sypki i glow inksaki. I w sumie jeszcze axolotle, ale to tam już inna sprawa. W ogóle pokażę wam najgorszą rzecz, jaką można zrobić w Minecrafcie. A no jeszcze miedź, ale to tam już wydaje mi się, że było tyle o tym gadane wszędzie indziej, i na, i na internecie, i na innych YouTubach, że nie mam w ogóle co o tym opowiadać. Um, po pierwsze axolotle to jest cudowne stworzonko, które sobie tak tutaj, o właśnie, może być i jest. Mm, ale okrutna rzecz na temat axolotli. To z tego co kojarzę można zrobić tak, chociaż już nie można, okej, dobra. Bo słyszałem, że axolotlami można przepalać w piecu. Chyba że ewentualnie je można przepalać, to jest jeszcze gorzej. A gdzie jest węgiel? Tu jest węgiel. Dobra, nie można, uff. <laughs> Czekaj, czy inny dźwięk przy stawianiu tego? Okej, I can take it. Um, teraz tak. Jeżeli napiszemy coś na tabliczce, weźmiemy do tego barwnik. A, i to są oczywiście nowe te, nowe rudy, kiedy się je wykopie. Mm, jeżeli weźmiemy barwnik e, i napiszę, o, to też jest ciekawa rzecz. Napiszemy cokolwiek na tabliczce, pobarwimy to i klikniemy tak, to to się świeci. I to mi się wydaje być naprawdę świetne, bo można w ten sposób robić jakieś horror mapy, moim zdaniem przynajmniej, i w jakiś sposób to wykorzystać. Nie wiem, może chyba dałoby się w ten sposób jakieś oczy zrobić, coś takiego. Wait, uh... nie, stop. Mm, gwiazdka. Gwiazdka, chociaż ta gwiazdka tu jest strasznie mała. Tak gdzieś tam w oddali widzisz oczy. I te oczy cię będą prześladowywać. Czekaj, zrobię czerwone. A może to da jakiś lepszy wydźwięk, chociaż ten czerwony taki raczej słaby jest. Z czego jeszcze można byłoby zrobić oczy? Małpa, małpa. Może on będzie mocniejszy, w sensie mocniej widoczny. Zobaczmy. I jak najbardziej to już wygląda w miarę przerażająco. No, taka tylko moja sugestia, nie? Mm, znowu to tutaj jest. Aha, no i ten śnieg. On jest dość ciekawą rzeczą, bo można go postawić jak normalny blok. Na innym bloku, wiecie o co chodzi, można go zniszczyć, ale gracz się w nim będzie zapadał i będzie w nim zamrażał. Jak widzicie, jak teraz sobie włączę Game Mode uh, Survival, to zaraz zacznę obrywać. Już obrywam.
I żeby nie obrywać, musiałbym zrobić e, slash give asymetryczny mm, leather boots. I jak sobie takie butki weźmiemy, to jest nam ciepło i możemy chodzić po tym, nie? Także to jest świetne. A, no i możemy go wziąć oczywiście do wiadra, nie? Taki prosta mechanika mi się wydaje. Czy my go możemy zalać? Tego nie wiem. Zaraz to sprawdzę w sumie. Tak, jak go zalejemy, to on się po prostu zniknie. Dobra, no to tyle chyba z mojej strony. Ja wam pokazałem parę takich ciekawych rzeczy tutaj. A, tak jak mówiłem, w opisie filmu będzie link do pobrania sobie tej eksperymentalnej wersji, jak to nazywa to Mojang, mm, z Microsoftem. Jezu, aż się przestraszyłem teraz tych oczu. Jakby ta muzyczka zagrała dosłownie chwilę wcześniej, to by to było idealnie przerażające. Ale dobra, powiedzmy, że git. Mm, nie, naprawdę, to, to wygląda nawet przerażająco, kurde. A, no, także to by było na tyle z mojej strony. Ja wam życzę miłego dnia. Oczywiście nie zapomnijcie o polajkowaniu i zasubskrybowaniu. Jak widzicie, mamy już też ponad sto subskrypcji, także super. A, no i ja wam dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, no i cześć.